Cześć, z tej strony Gosia z tuczytam i zapraszam Was na najnowsze zdobycze książkowe. Za nami targi książki, między innymi to było powodem, że do mojej biblioteczki przybyło sporo nowych pozycji, ale za chwilę pokażę Wam wszystkie książki, które zebrałam od ostatniego takiego filmiku. Jak patrzę na ten stosik, który ułożyłam sobie tutaj obok, to jest ich naprawdę sporo, dlatego nie przedłużając, zaczynajmy. Na początku książki, które kupiłam na stronie Wielkiej Litery. Wydawnictwo Wielka Litera otworzyło księgarnię internetową i na start zrobiło taką promocję, że wszystkie książki z oferty były po dziesięć złotych. Jest to naprawdę bardzo duża okazja i pewnie dlatego serwery padły całkowicie i zrobienie zakupów właśnie w tym dniu było dosyć trudne. Odczucia mam mocno mieszane, dlatego że moja paczka została wysłana dopiero po tygodniu i następny tydzień zajęło paczce w ruchu dostarczenie jej do kiosku, więc gdybym miała zamówione jakieś prezenty dla kogoś albo zależałoby mi na czasie, no to na pewno nie byłabym zachwycona, że skorzystałam z tej opcji. Niemniej była to faktycznie bardzo dobra promocja, więc postanowiłam zamówić cztery książki. Na początek Margaret Atwood, Kocie Oko oraz Ślepy Zabójca. I muszę przyznać, że nie bardzo wiem, o czym są te powieści. Ładny początek filmu. Dlatego, że Margaret Atwood jest nazwiskiem autorki, której twórczość chcę poznawać i mam już parę jej książek na półce, cały czas czekają na przeczytanie. Na sam początek Margaret Atwood, Kocie Oko i Ślepy Zabójca. Muszę przyznać, że nie wiem za bardzo, o czym są te powieści. Nazwisko autorki skusiło mnie i mówi samo za siebie. Kocie Oko to na pewno historia malarki, która wdaje się w romans ze swoim nauczycielem, czyli historia takiego zakazanego, chyba toksycznego związku. Natomiast Ślepy Zabójca to również taka historia o zakazanej miłości. Dziewczyna z bogatej rodziny i ubogi rewolucjonista. Jestem ciekawa, bo nie czytałam, nie czytałam nic Margaret Atwood poza opowieścią podręcznej, szczerze mówiąc. Ale jakoś Margaret Atwood nie kojarzy mi się z takimi historiami romansowymi, więc jestem ciekawa, jak sobie z tym tematem poradziła. Przepięknie są wydane te książki. Z tej serii jest jeszcze Pani Wyrocznia, ale tę książkę akurat mam na półce w takim starym wydaniu z Kiku i no, nie mam potrzeby mnożyć bytów. Chyba że przeczytam i tak bardzo mi się spodoba, że będę chciała mieć ją w dużo takim ładniejszym wydaniu. Więc to jest Margaret Atwood. Następnie Złoty Notes Doris Lessing.
Jakiś czas temu zadałam takie pytanie na Instagramie, to znaczy wrzuciłam taką planszę, gdzie można było pytać mnie o książki, czy je przeczytałam i co o nich myślę. Było to bardzo dołujące, dlatego że mimo tego, że wydaje mi się, że czytam dużo i czytam od dawna, w sumie niewiele tytułów mi się pokryło z tymi pytaniami i utwierdziło mnie to w takim przekonaniu, że nie dość, że życia mi nie starczy, żeby przeczytać wszystko, co chcę, to jeszcze bardzo dużo przede mną. To właściwie powinno być takie pozytywne, ale na pewno mam jeszcze braki, które muszę wypełniać. No i między innymi pojawił się właśnie Złoty Notes, o którym ja oczywiście słyszałam, ale cały czas nie czytałam nic Doris Lessing. Jakoś nie mogłam się zebrać do jej powieści. A właśnie Złoty Notes brzmi dla mnie najciekawiej, dlatego że coś tam moja mama na półce Doris Lessing ma i jakoś nigdy nie mogłam po to sięgnąć. Tu mamy mm, taką opowieść o pisarce, która spisuje swoje życie w notesach i dzieli te notesy tematycznie. Czerwony jest związany z polityką, w żółtym tworzy nową powieść, a niebieski jest zapisem najintymniejszych przeżyć. I są to... Aha, i w czarnym znajdują się y, wspomnienia z lat spędzonych w Afryce. No i mm, w momencie, kiedy wplątuje się w jakiś taki trudny związek, czyli znowu podobny temat, to y, zaczyna łączyć te wątki swojego życia w tym właśnie złotym notesie. I wydaje mi się, że ten pomysł na taką wielowątkową powieść, która splata się w jedno, z takiego technicznego punktu widzenia jest bardzo ciekawy, więc mam nadzieję, że będzie to naprawdę taka fascynująca, wciągająca lektura. No i pozycja, na którą od dawna się czaiłam i już nieraz miałam ją w jakimś internetowym koszyku, komiks Marcina Podolca i Marcina Kołodziejczyka, Morze po kolana. Jest to taka opowieść miejska o ludziach, którzy nie bardzo mają co ze sobą zrobić i po prostu się nudzą. Trochę takie czekając na Godota, tutaj zresztą fragment pojawia się na początku, ale na przystanku i z piwem. Myślę, że będzie to bardzo ciekawa lektura. Asia czytała ten komiks i mówiła, że jest bardzo dobry. Od dawna powinien się już znaleźć na moich półkach, więc super, że udało mi się go trafić. I to tyle, jeśli chodzi o wielką literę. Inne zakupy, które przydarzyły mi się gdzieś tam po drodze. I teraz nie jestem pewna, czy już Wam ich nie pokazywałam, więc szybko tylko mignę, najwyżej się powtórzę. Jest to Encyklopedia Wczesnej Ziemi Isabel Greenberg. To powieść graficzna, a właściwie cykl takich opowiadań, nowych mitów wymyślonych przez autorkę w oparciu trochę o Biblię, trochę o istniejące mity.
I o tej książce opowiem Wam na pewno w podsumowaniu maja. Odczucia mam takie mieszane, to znaczy to jest obiektywnie na pewno bardzo dobry komiks, ale no właśnie, ale więcej powiem w podsumowaniu miesiąca. Absolutnie nie mówię, że nie warto tego czytać. No ale ja sama muszę się jeszcze chyba trochę zastanowić, co o nim myślę. No i obecnie jedna z najpiękniejszych książek na moich półkach, Japonia utracona Alexa Kerra, czyli opowieść o Japonii, która przemija, która się zmienia. W latach sześćdziesiątych następuje bardzo szybki rozwój Japonii i jej miast. I Alex Kerr obserwuje to i wspomina tę kulturę tradycyjną Japonii, która zaczyna być zastępowana przez popkulturę. Jeszcze nie czytałam. Zdecydowanie książka, jedna z niewielu na moich półkach, która kupiona została pod wpływem zachwytu okładką, ale y, oczywiście temat mnie bardzo interesuje. Ja w ogóle Japonię y, uważam za kraj bardzo ciekawy i dawno już chciałam sięgnąć ponownie po coś japońskiego, także y, zgodnie z y, zainteresowaniami, no ale spójrzcie, że naprawdę Karakter przepięknie wydał tę książkę. Tutaj mamy tak subtelnie wkomponowany tytuł i autora, że pewnie nawet go nie widzicie. I tutaj w książce w ogóle w środku również znajdują się drzeworyty. Teraz dwie książki, które przyszły do mnie od wydawnictw. Po pierwsze Bułgaria, Złoto i Rakija autorstwa Magdaleny Genow. Przepięknie wydana książka, którą dostałam jako taką niespodziankę od wydawnictwa poznańskiego. Do tego dołączone było jeszcze różane mydełko i piasek, pewnie złoty piasek ze złotych piasków. I była to naprawdę bardzo miła i pachnąca ładnie niespodzianka. Nie jest to na pewno książka, po którą będę sięgać w pierwszej kolejności, ale myślę, że może to być ciekawa taka lektura wakacyjna, żeby wybrać się w taką choćby literacką podróż do Bułgarii. Natomiast następną książkę mam zamiar przeczytać niedługo i mam nadzieję niedługo Wam o tym opowiedzieć. Pan, Wiktoria i Marzyciele Knuta Hamsuna. Jest to literatura norweska i już taka klasyka literatury norweskiej, o której ja słyszałam nieraz, natomiast cały czas Hamsuna nie czytałam. Ponoć miałam okazję, dlatego że kiedy moja mama zobaczyła tę książkę, to powiedziała, że ta książka na pewno gdzieś w domu jest, to znaczy przynajmniej Wiktoria i chyba Marzyciele, dlatego że ta książka stała u moich dziadków, więc jest to pozycja zdecydowanie nie nowa i była wydawana już nie raz. Natomiast tutaj mamy takie zbiorcze, piękne wydanie od wydawnictwa Zysk i Spółka. Zobaczcie, jak wygląda grzbiet tej książki. To są książki takie z serii, jak mam Dickensa. Bardzo podoba mi się to, jak Zysk wydaje klasykę.
Więc mam nadzieję, że tutaj też będę zadowolona z treści. Bardzo niewiele wiem o fabule tych powieści, one też są dosyć krótkie, więc starałam się nie szukać za bardzo informacji na ich temat. Wiem, że Marzyciele to opowieść o ekscentrycznym telegrafiście i mam wrażenie, że to jest ta opowieść, która pociąga mnie najbardziej, ale być może inna zostanie moją ulubioną, jeszcze nie wiem. Także tego możecie spodziewać się w najbliższym czasie. No i teraz przechodzimy do zdobyczy targowych z warszawskich targów książki. Wbrew pozorom nie ma tego aż tak strasznie dużo, dlatego że targi książki wcale nie są najlepszym miejscem do kupowania książek, chyba że szukacie starszych pozycji, gdzieś poszukacie w antykwariatach albo na takich tanich stoiskach przed Stadionem Narodowym. Natomiast nigdy to nie są jakieś takie dobre okazje cenowe. Ja najczęściej kupuję książki, które mogę od razu podpisać u autora, bo zwykle nie przygotowuję się wcześniej i nie zabieram tych książek ze sobą. Także i tak mam wrażenie, że pozwoliłam sobie na takie lekkie szaleństwo. Zacznijmy od książek nie dla mnie, tylko od prezentów. Kult Łukasza Orbitowskiego to prezent dla mojego taty na urodziny z autografem autora. I jest to książka, którą ja też bardzo chętnie przeczytam, bo czekałam na tę powieść. Jest to opowieść o objawieniach maryjnych w Oławie. I co ciekawe, byłam na spotkaniu z Łukaszem Orbitowskim w zeszłym roku na Big Book Festiwalu, nie, na imieninach Jana Kochanowskiego, czyli to musiało być jakoś w czerwcu. I wtedy Łukasz Orbitowski mówił, że on za dwa tygodnie siada i zaczyna pisać książkę. Wszyscy się tak trochę śmiali, że no to się zawsze tak mówi, a on stwierdził, że nie, a on ma plan, on usiądzie, nie wiem, pierwszego lipca czy drugiego lipca, bo to był poniedziałek, i zacznie pisać książkę i skończy pisać tę książkę. No i zanim minął rok, ta książka jest już dostępna, także żelazna konsekwencja. Mam nadzieję, że mimo dość krótkiego czasu będzie to powieść dopracowana. Zakładam, że będzie to powieść podchodząca do całego tego kultu z dystansem, ale znając Orbitowskiego również z szacunkiem do ludzi i z taką dużą wyrozumiałością. Jest to faktycznie książka, którą bardzo chętnie przeczytam, no ale w pierwszej kolejności pewnie przeczyta ją mój tata. Nie mam już książki, którą kupiłam mamie, jest to Wąż z Essex, czyli zapowiedź, o której Wam już mówiłam. I też podejrzewam, że szybciej przeczytam tę książkę po polsku, mimo że mam własny egzemplarz w oryginale. Cały czas się za nią nie zabrałam, więc może sobie po prostu porównam tłumaczenie z wersją oryginalną. I ta wersja zostanie na moich półkach, no ta druga powędrowała do mamy. I teraz książki, które kupiłam dla siebie. Po pierwsze książki kupione, bo były tanie.
Po dziesięć złotych, jedna w antykwariacie, druga po prostu na przecenie. Miałam już nie kupować książek tylko dlatego, że są tanie, ale po te tytuły akurat chciałam kiedyś sięgnąć i naprawdę miałam je na swojej liście. Po pierwsze Michael Crichton, Smocze Kły. Jest to opowieść o paleontologach na Dzikim Zachodzie i o jakiejś takiej walce profesjonalnej między badaczami dinozaurów. Michael Crichton to oczywiście autor Parku Jurajskiego, który też chciałabym kiedyś przeczytać, no ale zacznę od tej książki. Ona miała różne recenzje, ale w większości chyba dobre. Jest to taka typowa literatura rozrywkowa, a ja czasem też mam ochotę na po coś takiego sięgnąć. A druga książka to Euforia Lily King. Bardzo głośna powieść, podobała się wielu osobom. Jest to opowieść o antropologach i jest ona osadzona w Nowej Gwinei, więc myślę, że będzie to bardzo ciekawa historia. Chyba nie słyszałam negatywnych recenzji tej książki. Kolejna zdobycz, również od dawna szykowałam się, żeby kupić Czarnobylską modlitwę, no i moment, w którym Swietłana Aleksijewicz była na targach książki, wydawał się najlepszy. Była to zresztą ostatnia czarnobylska modlitwa, którą kupiłam, już więcej na stoisku wydawnictwa Czarnego nie było. Także jeżeli ktoś próbował kupić i nie było, to już wiecie, kogo winić. Mam tutaj wpis autorki. Odczucia z samego tego spotkania i podpisywania mam takie mieszane, bo niestety kiedy pojawia się taki bardzo popularny autor, to kolejka jest bardzo długa i wychodzi to tak trochę taśmowo. Nie można ani porozmawiać, a w tym wypadku rozwiązane to było tak, że nawet samodzielnie się książki nie podawało autorce, więc jest to takie dosyć bezosobowe. No natomiast ja to rozumiem, każdy chciałby dostać ten wpis i jak już stoi w tej kolejce i tak nie wszyscy z tego co widziałam się dostali, no ale nie są to te spotkania, mam wrażenie, które podczas targów są najważniejsze. A skoro mówię o najważniejszych spotkaniach, to najważniejsze są oczywiście spotkania z ludźmi. W naszym wypadku moim Jasi były to spotkania z booktuberkami, które spędzały z nami czas, czyli z Olą z Bookstobą, teraz już bardziej z Bookstagrama niż Booktuba, z Olą z Multos Libros, Asią z The Joanne Stark, Zuzią z Książki w Podróży oraz nałogowymi czytaczkami Natalią i Dagmarą, które wszystkie bardzo pozdrawiam, bo naprawdę był to świetny weekend spędzony w ich towarzystwie. No i właśnie dziewczyny, to znaczy nałogowe czytaczki Zuzia i Ola z Bookstobą poleciły mi książkę Dziewczyna z Konbini. Jest to króciutka powieść o dziewczynie, która pracuje w takim japońskim sklepie właśnie Konbini. Jest to taki sklep trochę typu Żabka. I mimo tego, że jest już po trzydziestce, dobrze mówię, tak, po trzydziestce, to trochę nie ma pomysłu na siebie, nie ma żadnych poważnych planów życiowych i jest taka zawieszona w momencie życiowym, który jest charakterystyczny raczej dla dwudziestoparolatków. Bardzo lubię takie historie o szukaniu swojego miejsca, o szukaniu własnej drogi, więc myślę, że ta opowieść bardzo mi się spodoba, a dziewczyny naprawdę gorąco polecały. I kolejna książka jest moim targowym odkryciem, to znaczy o tym, że została wydana, dowiedziałam się z programu targów i zwróciła moją uwagę, jest to Harda Horda, antologia opowiadań fantastycznych pisanych przez kobiety. Harda Horda to jest takie nieformalne stowarzyszenie, które zrzesza w tym momencie dwanaście autorek: Ewę Białołęcką, Agnieszkę Hałas, Annę Hrycyszyn, Anetę Jadowską, Aleksandrę Janusz, Annę Kańtoch, Martę Kisiel, Magdalenę Kubasiewicz, Annę Nieznaj, Martynę Raduchowską, Milenę Wójtowicz i Aleksandrę Zielińską. Udało mi się przeczytać wszystkie nazwiska. No i podczas targów było spotkanie z tymi autorkami. Ja y, skusiłam się na tę antologię, dlatego że bardzo podobały mi się inne światy i w ogóle idea opowiadań fantastycznych. Bardzo dobrze mi się czytało tamte opowiadania. Tutaj powtarzają się nazwiska Anny Kańtoch i Aleksandry Zielińskiej. Bardzo podoba mi się też taka idea tego, że autorki współpracują, rozmawiają, dyskutują i wspierają siebie nawzajem. Ja myślę, że na tym rynku wydawniczym, który nie jest takim najbardziej przyjaznym miejscem dla kobiet pisarek, to jest bardzo ważne. Mam tutaj wpisy kilku autorek, nie wszystkich, dlatego że przez kolejkę u Aleksiejewicz dotarłam już po spotkaniu i łapałam wszystkie po kolei. Znaczy nie wszystkie, ale kilka tych osób. Na pewno spodziewam się bardzo dużo po opowiadaniu Anny Kańtoch, opowiadaniu Aleksandry Zielińskiej. Jestem bardzo ciekawa opowiadania Ewy Białołęckiej, bo ona mówiła o tym, że to opowiadanie jest takie bardzo osobiste i jest związane z jej przeżyciami, z tym, jak zmaga się z codziennością, depresją. Także jestem ciekawa, co z tego wyszło. Zapowiada się bardzo różnorodny zbiór i to właśnie podoba mi się w tych antologiach. Poza tym jest to zawsze taka próbka tego, jak pisze dany autor. I to wszystkie książki. Teraz kilka takich książkowych gadżetów. Po pierwsze notes z Batmanem, który wygrałam na stoisku E C jeden. Szykuje się w Łodzi wystawa D C od dwudziestego siódmego września tego roku aż do drugiego lutego dwa tysiące dwudziestego roku, więc macie trochę czasu, jeżeli jesteście zainteresowani nie tylko D C, ale po prostu komiksem, to może warto się do Łodzi na tę wystawę wybrać. Teraz właśnie zauważyłam, że wszystkie gadżety są zdobyczne. Tutaj mam zakładkę Nie wiem, czy będzie ją widać. Jest to zakładka ręcznie robiona przez Zuzię z książki w podróży. Bardzo ładna morska zakładka, taką sobie wybrałam bardzo w moim stylu. I jest to chyba zakładka robiona z takiego patyczka, z takiej szpatułki laryngologicznej, co jest bardzo ciekawym pomysłem, ale oznacza też, że muszę strzec tej zakładki przed kotem, bo on uwielbia wszelkiego rodzaju takie właśnie patyczki po lodach i myślę, że może mi to zwinąć. Albo co gorzej wyciągnąć z książki, więc muszę go pilnować. Przepiękna zakładka i bardzo wygodna. I absolutny hit tych targów, czyli prezent od Natalii Patorskiej z Instagrama Natalia Patorska z kanału Na Tropie, albo też już Natalia Patorska, w każdym razie Nat, Nadein, Na Tropie, Natalia Patorska i jej wspaniałe projekty toreb. To jest torba Nie wylewaj wać pan wina ze Skrzetuskim. No i oczywiście dla równowagi torba z Bohunem Tyś jedna taka zazula. Są to naprawdę przepiękne projekty i dla mnie szczególnie cenne wcale nie z tego powodu, że jestem wielką fanką Sienkiewicza, bo właściwie nie jestem, ale dlatego, że film Ogniem i Mieczem, a mamy tutaj wizerunki aktorów Domagarowa i Żebrowskiego. Film Ogniem i Mieczem był takim filmem, który był w kinach, kiedy byłam nastolatką i on był szalenie popularny. Były to czasy, kiedy w magazynie Bravo można było znaleźć plakat z Bohunem i plakat ze Skrzetuskim i takie rzeczy sobie wtedy nastolatki wieszały. Jest to w ogóle taki film, do którego ja bardzo chętnie wracam i cenię sobie tę jego popularność i lekką kiczowatość. Naprawdę bardzo go lubię, więc będę nosić torby z dumą i tylko czekają mnie dylematy, czy dzisiaj z Bohunem, czy ze Skrzetuskim. To są zresztą dylematy towarzyszące jednej z bohaterek tych, tej powieści. I to już chyba wszystko. Ułożyłam sobie tutaj stosik. O! Udało się, udało się. Nie powinnam może się chwalić teraz, ale udało się. Nie ma tutaj kultu, bo to nie mój. No, nieźle to wygląda. Jeżeli zastanawiacie się, czy mam miejsce na półce, żeby trzymać te książki, to odpowiedź brzmi nie ma, ale niedługo będę miała nową półkę. Także wszystko powinno się zmieścić. Powinnam teraz chyba dać takie jakieś słowo harcerza, że w najbliższym czasie żadnych nowych książek. No, ale wiecie, jak to bywa. Dajcie znać, co z tego chętnie byście przeczytali, albo chcielibyście, żebym przeczytała w pierwszej kolejności, chociaż ja już trochę tę kolejność mam zaplanowaną. Czy coś z tego czytaliście, co Wam się podobało, co Wam się nie podobało. Piszcie w komentarzach, jak zwykle Was do tego zachęcam. Zachęcam Was też do subskrybowania naszego kanału oraz obserwowania nas na Facebooku i na Instagramie. Do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!
Jeszcze mój mąż sobie Batmana kupił, także też może przeczytam, chociaż to druga część i muszę najpierw wziąć się za pierwszą. Ale okładka jest super.